Witajcie, tutaj z tej strony wasz Case. Um, zaprezentuję wam dzisiaj różdżki. Um, tak. No. <laughs> Nie wiem, coś jakoś mnie coś dziwnie wzięło. E, zaprezentujemy wam, zaprezentuję wam różdżki i zaczniemy od Flamer e, Lusht. E, to jest ognista różdżka, która wypada ze skrzynek obsydianowych z Nethera. I działa w ten sposób, że strzela e, kulą ognia, która zabiera e, trzydzieści cztery obrażenia i... Nie, sorry. Zaraz zobaczymy. dwadzieścia sześć, trzydzieści... Tak, dobrze. E, no, około gdzieś tak, trzydziestu czterech obrażeń. To jest taka średnia. <clears throat> No i szesnaście many. E, możemy sterować tą kuleczką małą. Wystarczy, że jak klikniecie strzał, to będziecie mieli ciągle przytrzymany e, prawy, e, sorry, lewy guzik myszy. I możecie sterować sobie tą kuleczką. To jest dobre na oczy. Lata sobie tutaj oko, was denerwuje. Jep. Jep. Dobra. <clears throat> Następna różdżka to... Um, może pokażę którąś. Dobra, <clears throat> niech będzie ta. Ta różdżka zabiera około średnia czternaście obrażeń. I to jest taka wodna różdżka. Ma do, nawet taki sobie zasięg, ale ona jest ogólnie zbliżeniowa. Chciałbym... Chciałbym jakieś potworki, ale coś... Coś dzisiaj mnie nie atakują. Dosyć dziwna rzecz. Um, tak, następna różdżka to Dirt Row. Zabieram tylko pięć procent many i to jest... O dobra, teraz akurat się zombie przyszedł. I to jest różdżka tylko taka... Nie wiem, można to nazwać zabawą, bo ja nie widzę dlatego zbytniego zastosowania. E, możecie nią przesuwać piasek, ziemię raczej. Dirta inaczej. Można go, nie wiem, no tak po prostu fruwa sobie. <laughs> Trochę to, nie wiem, trochę to wobec mnie niezrozumiałe, co ona ma robić, ale... No dobra. Twórcy ją dodali, więc nie bądźmy... O, nie bądźmy niedobrzy i... Pewnie jesteście ciekawi, co robię. To jest do następnej różdżki.
Którą... Yy, właśnie, jak co, tą różdżkę można kupić u zielarki, a więc ona normalna jest. Następna to Staff of Regrowth. Yy, to jest, yy, ona zabiera nam yy, po osiem obrażeń, ale ona jest tak naprawdę stworzona po to, żeby zasiewać yy, trawę. Jak widzicie, mogę sobie tak siać trawkę. No, to takie bardziej, te dwie różdżki to mówię, takie bardziej e, do ogrodu, żeby, nie wiem, coś poudekorować w tym, do, e, w tym, kurczę, ogrodzie i tak dalej. Kolejna różdżka jest podobna do Flamer Rush. E, to jest różdżka... O, chodzi mi o sterowanie, że jak przytrzymacie, to możecie też tym sterować. I wobec mnie to jest jedna też z lepszych różdżek, przynajmniej dla początkujących. Średnie obrażeń to dwadzieścia dwa i zabiera po dziesięć many, a więc nie jest zła. A, i, na, i to jest też dobre na fajerwerki takie. Zwłaszcza kiedy walnie w coś. Fajnie to wygląda. <clears throat> Kolejna to Viltro. Viltron, sorry. To jest różdżka, która wypada nam, o ile się nie mylę, z tych kulek z ciemnej strefy yy, w tych tunelach głębokich w dół. Yy, to ona wypadała chyba z tego. I to tak, z tego, z tego, dobrze. I ona za, y, zabiera, y, ma mały zasięg, ale ona truje. Więc jak walniemy jakiegoś przeciwnika, to przez jakiś czas jest otruty. No i zabiera mu życie i może go nawet wykończyć do końca. Y, Flower of Fire to jest y, kwiatek, który ma średnią obrażeń czterdzieści cztery i tam speed, a tam no, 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 i many zabiera dziewiętnaście. Tak, to jest taka kuleczka, która się odbija. Mi się to zawsze kojarzy z tą kulką z Mario, bo <laughs> ona, no naprawdę, zwałowo to wygląda. Właśnie ostatnio kolega mi powiedział, że ta kulka, co strzelał Mario, to były te. Nie była ognista, tylko to były buraki. Napiszcie mi w komentarzu, czy to prawda, czy mnie tam no, <laughs> ściemniał. I ona wypada... Czekajcie, chyba z roślinnego dungeona. Ale nie jestem pewien. Demon... Yy... Dobra, tego nie przeczytam. Yy, średnia obrażeń trzydzieści pięć i zabiera osiemnaście many. No i ja akurat jej używam. Widzieliście na filmiku, jak się bije z bossami. Jest wobec mnie bardzo dobra. Jest może wolny atak, ale e, w tym czasie, kiedy to się tak kręci, to zabiera naprawdę dużo obrażeń, zwłaszcza kiedy przeciwnik jest koło nas, a więc nie jest zła. E, druga książka to Water Bloat i to jest e, chyba wodna, wodna magia. I to taka kuleczka, która odbija się, widzę, chyba dwa razy. Możemy sprawdzić tutaj. Oj.
Nie, więcej. Dobra, i ona... A właśnie, co do tej poprzedniej książki, to ona wypada z demonów, tych w piekle, a ta też wypada z demonów. I te dwie mogą jeszcze też wypaść jednocześnie nie tylko z demonów, ale z skrzynek obsydianowych w piekle. No i ta zabiera osiemnaście, średnio osiem, siedemnaście ma, e, obrażeń magicznych i czternaście many. Dobra. I miałem na... Patrzyłem, czy mam wszystkie różdżki, żeby wam pokazać. I na wiki było pokazane, że Spa, e, Space Gun e, to jest broń, e, taka różdżka inaczej. A więc, no też go dzisiaj pokażę wam, jak to działa. To jest też y, taki gadżet, którego używam ciągle. Używam tylko tych dwóch magicznych gadżetów. No i to jest coś takiego. To jest laserowy pistolet, który można zrobić z meteorytu. E, on zabiera nam e, sie-, około siedemnaście obrażeń i osiem many. E, mi się spodobał z tego powodu, że prawie każda broń w każdej grze jest na naboje, które musisz zbierać. A tu jest odwrotnie. Ona jest na manę i dlatego mi się bardzo spodobała ta broń i jej używam, tak? Co będę się opierniczał. Fajna broń, biorę ją. Dobrze. A więc to byłoby na tyle. Subskrybujcie, dawajcie okejki i do ulubionych, i dla tych widzów, którzy chcą oglądać takie odcinki z Terrarii, takie, no, jak to się mówi, yy, no takie nagrane w trakcie, nie wiem, jakiejś zabawy, czy w wolnym czasie, jak, na gry, na, jak się bawię, to chcą, żebym puszczał te filmiki, no to postaram się coś takiego nagrać, tylko z skład sobie tutaj zorganizuję. A więc yo!